I tak tutaj na dworcu właśnie trwają roboty wykończeniowe. Wodociągi stoją. Tu pojazdek z jakąś ziemią jedzie. Na środku jakieś te kanały otwierają. Tu jeszcze zamknięte coś. No. M P W I K, wodociągi w akcji. Jak kanał dobry? Tak, tutaj te roboty wykończeniowe jeszcze trwają. P plus R, Bochnia parking czwarty, jedź pakuj. Parking wyłącznie korzystając z transportu. Także wszędzie tu coś się dzieje. Jak jedziemy? Tutaj też roboty jakieś trwają jeszcze. I to by było na tyle, bo nie będziemy patrzeć tu jeszcze coś. Przystanek dla rowerów z wiatą krytą. Tutaj zakaz wjazdu. I taki stopień postawili, nie ma jak to jest przez ten stopień przejechać. Tu koparki jakieś robią. I to by było na tyle.